Czołem widzowie, dziś materiał z lokalu Porkuratura w Ostrowi Mazowieckiej, bo wyczytałem na fejsie, że wprowadzili pewne zmiany, wprowadzili nowe mięso. Nagrywałem tam już wieprzowinkę, ale ludzie nawet pod moimi filmami trochę narzekali, że suche mięso i to dotarło bodajże do właścicieli, bo wrzucili post na fejsa, że wychodzą naprzeciw oczekiwaniom klientów i wprowadzili pewne zmiany, by w ogólnym rozrachunku mięso było bardziej soczyste. Oni nie podają kuli mocy, za co plus, a z tego co się dowiedziałem, to szynka wieprzowa przekładana jest teraz boczkiem i zmienili proces przygotowywania mięsiwa oraz ogólnie pieczenia. No i powiem tak, czuć różnicę. Dziś filmik na podstawie dwóch testów, bo wziąłem tortillę pork, ale chciałem spróbować też samego mięsa, więc wjechał też talerz zestaw. Za tortillę zapłaciłem 29 zł, sos łagodny, czas oczekiwania to 5-6 minut. Ludzie w środku byli oraz dochodzili nowi ludzie, co daje mi obraz, że miejsce to jest po prostu lubiane, ale to widziałem już wcześniej po postach na Facebooku i komentarzach. Tortilla ciepła, ale nie zaparowana, z warzyw nie zrobiły się ciepłe kluchy, mięso soczyste, a sos łagodny, delikatnie i subtelnie podkręcał smaki, porcja na większego głoda, bo może tego nie widać, ale w ręku porcja jest naprawdę potężna. Tak jak mówiłem, jem sobie tą tortillę, ale ciekawy byłem, jak smakuje samo mięso, więc wziąłem też zestaw za 32 zł. To dopiero Micha, jak tortilla na większego głoda, to na mega głoda, że tak powiem. Czas oczekiwania około 10 minut i przychodzi. Ja zjadłem tyle, ile widać po ujęciach, bo chciałem tylko przetestować smak, a resztę w domu i powiem wam, miałem wyżerkę. Mięsiwo samo w sobie było soczyste, widać, że zmiany, które wprowadzili, wyszły na dobre, bo jak wcześniej można było narzekać, że mięso mało soczyste i suche, tak teraz nie ma się do czego przyczepić. Jest to ich nowy koncept i w porównaniu do tego, co było, to niebo i ziemia i szacun, że biorą uwagi klientów pod uwagę. Warzywa świeże, złociste, frytki chrupiące, a jak ktoś ma ochotę, to w lokalu znajdują się pudełka z sosami do dozowania. Są tam różne warianty, na jednym z ujęć widać, co tam się znajduje. Ja nie korzystałem, bo w zestawie sosów było sporo, wystarczająco, ale jak ktoś chce podkręcić smaki, to jest po prostu taka możliwość. U mnie w mieszanym czuć było delikatną ostrość, która nie zaburzała smaku, wyszło to dobrze. No i co? Fajnie, że nastąpiły pewne zmiany, bo ludzie na tym tylko skorzystają. Kto tam jadł nową wieprzowinę, dajcie znać w komentarzu, a my od jutra zaczynamy serię z Bielska Białej, bo byłem tam ostatnio i nagrałem różne rarytasy. Dzisiejsza ocena jest taka, że przynajmniej warto spróbować nowego mięsiwa, wam powiem, by przekonać się, czy to jest dla was, chociaż kebabowi puryści będą kręcić nosami, bo kebab z wieprzem. Dla mnie to lepsza opcja niż kula mocy i porkuratura. Ogólnie teraz poziom się podniósł, mam nadzieję, że to utrzymają, że ten filmik do nich dotrze i odbiorą to jako propsy za swoją robotę i wkład w rozwijanie lokalnej branży gastronomicznej. Mięso jest dobre, warto dać im szansę i taka opinia leci w świat. Pozdro.